Seweryn Durczok, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Gość Dnia, a naszym i Państwa gościem jest pan Michał Wojaczek, dyrektor Teatru Ziemi Rybnickiej. Dzień dobry, Panie Michale.
Dzień dobry, witam bardzo gorąco.
Panie Michale, za nami Złota Lira, czyli Międzynarodowy Festiwal Orkiestr Dętych. Jak wrażenia po?
No, wrażenia znakomite, dlatego że co roku Rybnik w połowie czerwca brzmi muzyką orkiestr dętych. To muzyka naprawdę wspaniała, te prezentacje na rynku cieszą się bardzo dużym powodzeniem. W tym roku Festiwal Złota Lira był troszkę mniejszej formy niż to bywa co roku. Nie odbyła się część konkursowa, która jest bardzo ważnym elementem corocznego festiwalu.
No tak, bo wiem, że właśnie w zeszłym roku była ta część konkursowa, że to te 3 dni były zapełnione konkursami, te zespoły między sobą konkurowali, jeśli chodzi o muzykę dętą, natomiast w tym roku nie było tego. Czy to jest jakiś konkretny powód, jeśli chodzi o to?
No, powodem tego są oszczędności, które musi wygenerować miasto tego roku, dlatego niektóre wydarzenia są po prostu w zmniejszonej formie, ale generalnie się odbywają, tak więc myślę, że to jest dobre, że te wydarzenia mają miejsce. Złota Lira naprawdę była całkiem atrakcyjna, były bardzo dobre orkiestry generalnie no, z terenu województwa śląskiego. U nas Śląsk orkiestrami dętymi stoi, tak, ta tradycja grania przy zakładach pracy kiedyś, teraz w formie stowarzyszeń, tak, to dokładnie ta spuścizna została.
No bo myślę, że tutaj to dudni tutaj, nie? Głównie, nie? Że gdzieś tam przy kopalniach to wtedy w ten sposób działało.
I te orkiestry żeśmy pozapraszali, niektóre naprawdę mają bardzo wysoki poziom artystyczny. Od tych pierwotnej formy takich orkiestr amatorskich zmierzają te orkiestry w stronę profesjonalną. Tak bardzo dużo zawodowych muzyków już też gra w tych orkiestrach, co było słychać w niektórych prezentacjach właśnie na rybnickim rynku. Co roku gościmy również dużą ilość orkiestr zagranicznych. W tym roku to była jedna orkiestra, ale orkiestra z Lwowa, z Ukrainy, więc to taka ciekawostka, że pomimo tych trudnych czasów, które spotkały naszych wschodnich przyjaciół, jednak orkiestra mogła się zorganizować, przyjechać i być tutaj tak razem z nami.
I przyjechać.
Zresztą zaprezentowali się znakomicie w mustrze paradnej, oni w tym się specjalizują. Bardzo widowiskowo, świetne stroje. No, myślę, że pomimo tej ograniczonej formy, Złota Lira mogła być atrakcyjna dla rybniczan.
No tak, wspomniał Pan o tych świetnych strojach, to naprawdę robi wielką robotę. Jeżeli gdzieś tam patrzymy na to gołym okiem, że faktycznie te stroje, to jak to wygląda, to co spostrzegamy, naprawdę robi szał, można powiedzieć, robi wrażenie ogromne, czy na widzach, czy później to na zdjęciach.
Robi wrażenie, dokładnie.
A jeśli chodzi o ilość uczestników, bo wiem, że wspomniał Pan, że jest troszkę okrojona, czy to też wpłynęło właśnie na ilość uczestników, czy było mniej tego niż zawsze?
To znaczy oczywiście, że tak. Co roku gościmy około 1200-1300 osób. W tym roku to była ilość około 400, więc mniej więcej 3 razy mniej niż zazwyczaj. Towarzyszy Złotej Lirze od kilku lat przegląd grup mażoretkowych. No w tym roku przeglądu jako takiego też nie było, były tylko prezentacje grup, pojawiło się kilka. No po prostu ten czas spowodował, że Złota Lira była trochę mniejsza, ale mimo tego, że tak się stało, mogliśmy świętować fajny czas na rybnickim rynku.
Dokładnie. A jak z frekwencją tak naprawdę tych osób, które na to spoglądają? Można było nacieszyć osobami tutaj ci, którzy na to patrzą wszystko?
No w tym roku frekwencja była słabsza niż co roku.
Na widzów?
Generalnie myślę też dlatego, że nie były organizowane klasyczne Dni Rybnika, tak? Podczas tych Dni Rybnika tak jest bardzo mocna promocja tego wydarzenia.
Podczas których faktycznie to się działo.
Tutaj Złota Lira została jakby taka troszeczkę <laughs> odosobniona, więc dlatego myślę, ta promocja była mniejsza, ale w sobotę frekwencja już była całkiem niezła, troszkę gorzej było w piątek, ale ludzie, którzy byli na rynku, no, przychodzili, dzielili się swoimi spostrzeżeniami, że są zadowoleni, że cieszą się, że żywa muzyka może tutaj mieć miejsce i że to tworzy taki specyficzny, fantastyczny klimat.
No tak, na zakończenie, jak dobrze pamiętam, odbył się koncert tutaj w Bazylice Świętego Antoniego.
Tak, na zakończenie święta patrona, tak, naszego miasta Świętego Antoniego, odbył się wielki koncert, to była Symfonia Miejska napisana przez Piotra Kotasa do słów Andrzeja Czecha i w ramach tej symfonii prezentowało się wiele rybnickich podmiotów artystycznych, między innymi NOE, Nocna Orkiestra Eksperymentalna, Orkiestra Symfoniczna Państwowej Szkoły Muzycznej w Rybniku, zespół Chwila Nieuwagi, no i znakomici soliści Martyna Czech, Dominika Kierpiec-Kątny, Kuba Blokerz i Piotr Tłustochowicz. A więc naprawdę wydarzenie w takiej bardzo dużej formie estradowej, można rzec, bo to i słowo, i piosenki, prezentacja różnych grup muzycznych, Miejska Orkiestra Dęta Rybnik oczywiście też, ta, która po <laughs> prezentacjach na rynku dała się właśnie do kościoła po to, żeby wziąć udział w Symfonii Miejskiej.
No to tego nie można pominąć.
No to takie wielkie, bardzo spektakularne wydarzenie, które kończyło jeden z etapów tego dnia, a generalnie było wplecione w 200 lat kultu Świętego Antoniego, które świętowaliśmy w tym roku w Rybniku.
Tak. Dokładnie tak. Te wydarzenia są za nami, natomiast przed nami też wielki, wielki finał trzeciej edycji już Festiwalu Górnej Odry. Wiem, że zapowiada się bardzo ciekawie, mimo że trwają już wydarzenia od piątku, to kulminacja nastąpi w niedzielę, bo będzie się <clears throat> dużo działo od samego poranka.
Mhm.
Tutaj Rybnik będzie tętnił życiem, można powiedzieć.
Tak, dokładnie tak. Jeszcze chciałem powiedzieć też o tych dniach wcześniejszych, dlatego że dużo wydarzeń i artystycznych, ale także rekreacyjno-sportowych będzie miało miejsce w Rybniku, na przykład na przystani kajakowo-rowerowej Aktywni w Rybniku Stodoła. Tam będą koncerty, będą spływy kajakowe, będą różnego rodzaju wydarzenia. Wiele się będzie działo także na zabytkowej kopalni Ignaca, więc zapraszamy w dni w te miejsca. Ale oczywiście finał na rybnickim kampusie i tam od godziny 11 będzie miała miejsce strefa animacji, strefa spotkań całych rodzin. I o 11 też wielka rozgrzewka przed finałem z Kuczajem.
Tak, tak, tak.
Będziemy gościć tak znanego influencera fitness tutaj w Rybniku. Mam nadzieję, że od rana już Kuczaj przyciągnie tam wiele fanów sportu, fitnessu, ale także Górnej Odry, którzy chcą wziąć udział w tym święcie, jakby nie było.
Pytanie, czy będą to fanki?
Ja myślę, że bardziej fanki, tak jak obserwujemy gdzieś tam spotkania z Kuczajem, to jest jednak większość kobiet, zdarzają się mężczyźni, ale myślę, że kobiety jednak w większej ilości zagoszczą tam na kampusie.
Czy bardziej fanki? Bardziej.
Na trawniku przed estradą, ten trawnik jest bardzo duży, będzie zorganizowana taka druga scena, więc tam będzie można w komfortowych warunkach, myślę pogodowych również, spotkać się z Kuczajem, tak.
Że to dopiszę.
No a potem od godziny 17:30 już wielki finał. Na początek zagra dla nas zespół Coast Patrol, zespół z Rydułtów, który coraz bardziej pojawia się na naszej polskiej scenie muzycznej, bierze udział w różnego rodzaju festiwalach, music campach. Później jeden z najbardziej chodliwych artystów tegorocznych, Vito Bambino. Cieszymy się, że udało nam się go zaprosić na finał tegorocznego festiwalu, na finał festiwalu Górnej Odry. Po nim również znakomity producent muzyczny DJ Trips. Powiem jako ciekawostkę, że Trips napisał 6 utworów, które w ostatnich latach znalazły się w finale Eurowizji. Nawet często nie wiemy o tym, że mamy takiego producenta i to różne kraje go wykonywały. Na przykład w tym roku Szwajcaria, w zeszłym roku Republika Czeska i tak dalej. No i Trips też przyciąga tłumy na swoje koncerty. Mam nadzieję, że tak będzie w Rybniku. Słynie z tego, że robi covery, tak, utworów, tak, w zupełnie nowych wersjach, nadaje im nowe życie, uwspółcześnia to i cieszy się to bardzo dużym powodzeniem.
Tak, starszych, dawnych przebojów, dokładnie. Czy to Krzysztof Krawczyka, to tak wyciąga to na takie skalę.
Tak, i potem jeszcze po Tripsie będzie finałowy show, tak, DJ Simon Bizon i pokaz świateł do tego, więc myślę, że będzie bardzo atrakcyjnie pod względem artystycznym.
Tak, będzie jeszcze coś.
Oprócz tego na terenie kampusu będzie umiejscowionych bardzo wiele stanowisk, stoisk wszelakich.
Będzie się działo.
Tak, więc zapraszamy bardzo gorąco. Będzie też gastronomia. Myślę, że to będzie taki mocny akcent na rozpoczęcie wakacji.
No tak, bo wakacje już gdzieś tam przed nami. Teraz jeszcze chciałem tylko wrócić do tych wszystkich artystów, o których pan wspomniał. Skąd czerpiecie inspirację do takich osób? Czy to rodzi się w waszych głowach, czy zbieracie jakieś pomysły od osób, które do was przychodzą? Jak to w ogóle wygląda? Z tej części bardziej technicznej, która dzieje się nie tylko tydzień przed, ale także podejrzewam, że rok, pół roku wcześniej przed samym wydarzeniem.
To znaczy, tak, oczywiście, bukowanie artystów się odbywa, tak jak pan powiedział, gdzieś około roku do pół roku, bo w późniejszym terminie już raczej tych chodliwych artystów nie można zaprosić.
To już nie ma co patrzeć.
Jeśli chodzi o inspirację, to oczywiście śledzimy festiwale, śledzimy media społecznościowe. Na przykład Trips jest osobą, która bardzo mocno jest obecna na TikToku i jedna z osób, które były właśnie na spotkaniu organizacyjnym, zauważyła właśnie Tripsa, mówi, słuchajcie, może zaprosimy takiego artystę, tak? Mało z nas znało go wcześniej, <laughs> muszę się przyznać, tak? Dlatego, że no w zależności od wieku korzystamy z różnych mediów, tak? I TikTok akurat jest raczej medium, z którego korzystają młodzi ludzie, ale właśnie takie spotkania, burza mózgów powoduje to, że te imprezy są atrakcyjne, bo zapraszamy artystów dla różnych grup wiekowych, tak? I myślę, że tak będzie i tym razem.
No tak, i to jest taki, myślę, też złoty środek, żeby zaprosić też tych wykonawców tutaj z okręgu Rybnika, Wodzisławia i tak dalej, ale także sięgnąć po coś dalej i w ten sposób też rozpropagować ich tutaj na naszym, można powiedzieć, muzycznym rynku.
Dokładnie tak. No staramy się, żeby łączyć różnego rodzaju elementy i myślę, że w tym roku też to będzie miało miejsce. Ale wracając do pytania, to faktycznie spotkania, burza mózgów i no śledzenie rynku muzycznego po to, żeby ta impreza była jak najbardziej atrakcyjna.
Dokładnie. Panie Michale, i jeszcze tak pokrótce, co na przestrzeni kilku kolejnych tygodni, dni, miesięcy, można powiedzieć, w Teatrze Ziemi Rybnickiej? Co tam będzie się działo już od, no po wakacji, przed wakacjami, w czasie wakacji, od 1 lipca?
Tak, jeszcze powiem, co będzie przed wakacjami, bo 23 czerwca będziemy grali po raz kolejny spektakl Uroczysko. To jest spektakl wyprodukowany przez Teatr Ziemi Rybnickiej. Mamy grupę młodzieżową, naprawdę znakomitą, teatralną, Teatr na pół. I spektakl Uroczysko gramy teraz właśnie w okolicach Nocy Świętojańskiej, dlatego że jest to spektakl oparty na wierzeniach słowiańskich. On dotyka dość trudnych spraw odchodzenia z tego świata, w którym aktualnie się znajdujemy. Myślę, że to jest temat aktualny w tym czasie, w którym żyjemy generalnie, spoglądając na sytuację geopolityczną, ale także dobry, żeby o nim mówić właśnie przy okazji Nocy Świętojańskiej, dlatego że wracamy do korzeni słowiańskich i wykorzystane są tam słowiańskie pieśni. Bardzo polecam, to jest naprawdę wyjątkowe widowisko grane w naszym teatrze na sali kameralnej i na holach, dlatego że to jest spektakl, można powiedzieć, w pewnym sensie taki uliczny, ale który wymaga zamkniętej przestrzeni i ciemności, więc zapraszamy bardzo gorąco. A potem oczywiście rozpoczynamy wakacje. Lipiec jest takim okresem w Teatrze Ziemi Rybnickiej, kiedy robimy renowacje, przeglądy, konserwacje, część ludzi bierze urlopy po to, żeby później przez cały sezon artystyczny od września już naprawdę na pełnych obrotach móc działać. Właściwie mamy zajęte wszystkie weekendy, więc potrzebujemy też ten czas, żeby spełnić wymogi kodeksu pracy <laughs> dla pracowników.
Wszystko wróciło do normy.
Pracownicy też muszą odpocząć i musimy wykonać te wszystkie rzeczy techniczne, tak? Ale generalnie w sierpniu już zaczynamy pracować. Będziemy organizować w tym roku warsztaty teatralne, warsztaty taneczne, plenery plastyczne na rybnickim kampusie.
W sierpniu odbywa się także Międzynarodowy Festiwal Jazzu Tradycyjnego, w tym roku jubileuszowa 15. edycja. Myślę, że zapowiada się bardzo interesująco. Rozpoczynamy 18 czerwca w piątek w godzinach wieczornych. Na początek zagra warszawski zespół Dixie Fellows, potem będzie rybnicki zespół, współorganizator, inicjator też festiwalu South Silesian Brass Band. I zakończymy ten dzień potańcówką z jazzem tradycyjnym, więc zapraszamy gorąco, bo jazz tradycyjny to jest muzyka bardzo taneczna.
To może być ciekawe doznanie.
Słowo jazz często ludziom kojarzy się z czymś trudnym, akurat jazz tradycyjny to jest muzyka bardzo łatwa.
Czy nawet takim spokojnym, do kawki gdzieś tam można sobie ponucić.
Tak, ona powstała po to, żeby bawić ludzi. To jest muzyka, która dodaje bardzo dużo energii takiej pozytywnej, więc zapraszamy bardzo gorąco. W sobotę kolejnego dnia rozpoczniemy o godzinie 17 paradą nowoorlańską na Rybnickim Deptaku. Wyruszamy spod placu Jana Pawła II, przechodzimy przez rynek. Oczywiście przechodzimy na kampus i tam później będą koncerty, na początek zespół Lotarsi i Ewa Uryga, a potem Silesian Jazz Daughters i Adam Jarzmik Sextet. Więc naprawdę koncerty bardzo wysokich lotów, bardzo optymistyczne, ze świetną muzyką. Zapraszamy gorąco. Jak co roku ten festiwal łączymy z Rybnickim Zalewem Dobrego Piwa oraz ze zlotem food trucków. Więc naprawdę na kampusie będzie się działo bardzo dużo i myślę, że ten czas będzie bardzo atrakcyjny dla mieszkańców, gości z całego regionu i mam nadzieję turystów, którzy na ten festiwal przyjadą.
Tym bardziej to w wakacje przyjadą tak naprawdę.
Dokładnie tak. I mam nadzieję, że będzie lepsza pogoda niż w zeszłym roku, bo w zeszłym roku było kompletne załamanie pogody na akurat 3 dni trwania festiwalu, więc mam nadzieję, że będzie inaczej.
Się to nie poszło. Natomiast wrzesień, który gdzieś tam jest początkiem roku szkolnego, też będzie się działo, między innymi coroczne Dni Muzyki Organowej i Kameralnej. To też jest ważne wydarzenie, które jest zapisane tutaj na kartach kalendarza Teatru Ziemi Rybnickiej. Jeśli chodzi o artystów, czy już coś wiemy? Czy możemy coś zdradzić?
Tak, artystów już mamy zabukowanych. Właśnie wczoraj ogłosiliśmy zestaw artystów i program koncertów, więc zapraszamy na naszą stronę internetową teatrziemirybnickiej.pl. Koncerty jak co roku odbywać się będą we wtorki. To jest jakby taka tradycja, która trwa już od wielu lat i ona się sprawdza. Po prostu melomani muzyki organowej, muzyki kameralnej wiedzą, że wtorkowy wieczór trzeba zarezerwować na spotkanie z tym festiwalem.
Tak jest.
Większość koncertów jak co roku będzie odbywała się w rybnickich świątyniach z powodów naturalnych, dlatego że tam mamy organy, mamy instrumenty, mamy też wspaniałą akustykę w kościołach dla muzyki kameralnej, ale taka ciekawostka, jeden z koncertów będzie odbywał się w kaplicy Juliusza. Po raz pierwszy tam organizujemy koncert i będzie tam koncert organowy, ale gościem będzie również chiński śpiewak. Więc festiwal ma formę międzynarodową, są artyści i polscy, i zagraniczni. Myślę, że warto być też na Dniu Muzyki Kameralnej i Organowej.
Także wrześniem ruszamy pełną parą po wakacjach.
Dokładnie tak. A chciałem jeszcze bardzo serdecznie zaprosić na jeden projekt wrześniowy. 17 września będzie premiera projektu Love, piosenki o miłości. To jest projekt, który prezentuje Marta Król i Kuba Badach, dwójka znakomitych polskich wokalistów, którzy zaprosili do tego projektu rewelacyjnych muzyków i razem stworzyli naprawdę coś wyjątkowego i w Rybniku absolutna premiera 17 września. Myślę, że warto też z nami być.
Myślę, że z pewnością do tego czasu jeszcze, Panie Michale, zdążymy się zobaczyć tutaj na antenie. Ja bardzo serdecznie, Panie Michale, dziękuję za wspaniałą rozmowę, dziękuję naszym widzom za uwagę. Tylko przypomnę, że naszym gościem był pan Michał Wojaczek, dyrektor Teatru Ziemi Rybnickiej.
Dziękuję bardzo serdecznie.